Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z Nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed Nim wszystkie narody. A On oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po lewej swojej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: Pójdźcie, błogosławieni u Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego.
To jest jedno, jedyne miejsce w całej Ewangelii pośród wszystkich mów Jezusa, gdzie On wprost opowiada o tym, jak koniec końców będzie się z nami rozliczał. I to nie jest przypowieść. To nie jest przypowieść, to jest po prostu opowiedzenie, jak będzie. Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w chwale, zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, jednych postawi po prawej, po lewej drugich i się odezwie. To nie jest przypowieść, ten tekst. To nie jest przenośnia. Odsłania nam Chrystus rąbek wieczności, jak ona będzie, jak będzie wyglądało preludium wieczności. To będzie ta rozmowa. Okazuje się, że Boga na koniec najbardziej nie będą interesowały nasze grzechy, potknięcia, tylko będzie miał bardzo prostą listę pytań. Byłem głodny, byłem spragniony, byłem przybyszem, nagi, chory, w więzieniu. Było jakieś dobro, które mogłeś zrobić na miarę swoich możliwości. Bóg naprawdę te możliwości zna i nigdy nie żąda od człowieka więcej, niż człowiek jest w stanie. Zawsze jeśli żąda, to daje najpierw siły. Karmiąc głodnych, pojąc spragnionych, dając dach przybyszom, ubierając nagich, odwiedzając chorych i więźniów, nie dajemy ze swojego. Nigdy. Dajemy z tego, cośmy najpierw otrzymali. I to tyle komentarza do tej Ewangelii, bo nie idzie o to, żeby Ewangelię komentować, ale żeby ona się na nas wydarzyła. Co daj, Panie Boże. Amen.